Turek kropka net kropka p l. Relacja.
Obserwował pan dzisiejsze zawody w dwóch rolach, jako burmistrz Tuliszkowa i jako najważniejszy druh ochotnik, strażak w naszym powiecie. Czy obstawiał pan tych zwycięzców, czy może coś pana zaskoczyło, może pan myślał, że wygra jednak ktoś inny?
No, w kuluarach się mówiło cały czas między innymi o tych jednostkach, tak? Kalinowa, Głuchów, Janiszew. To są jednostki, które od wielu lat, że tak powiem, przodują u nas, jeżeli chodzi o zawody powiatowe i także wojewódzkie, krajowe, także tutaj myślę, że wielkich sensacji żeśmy się nie spodziewali. Jedyna rywalizacja pomiędzy nimi taka naprawdę mocna i poważna, aczkolwiek wszystkie drużyny zaprezentowały bardzo wysoki poziom i, i zawody naprawdę były wyśmienite, jeżeli chodzi o uzyskane czasy.
Mieliśmy prawdziwe strażackie święto, odbywa się to raz na dwa lata. Czy to większa radość gościć taką imprezę u siebie, czy może większy wysiłek?
Na pewno większy wysiłek, ale też radość, że było tyle drużyn, było tyle kibiców. To jest zadowalające, że mimo wszystko ten sport pożarniczy cieszy się takim poszanowaniem.
E, A jak ocenia pan postawę e, druhów ze swojej gminy, z gminy Tuliszków? Czy wynik jest zadowalający, czy może dostaną tam reprymendę?
<laughs> Nie, no tutaj nie może być mowy o reprymendzie. Ważne, że przygotowali się i brali udział. To jest też sport. I tutaj się niestety rodzą i zwycięzcy, i przegrani. Ale myślę, że robili na miarę swoich możliwości to, co mogli najlepiej i za to im serdecznie dziękuję.
Panie komendancie, jakie wrażenia po zawodach? Czy można mówić o zwycięstwie e, faworytów, a może kibiców spotkała tu dzisiaj jakaś niespodzianka?
No, zwycięstwie możemy mówić dla wszystkich drużyn, które wzięły udział w tych dziewiątych powiatowych zawodach sportowo-pożarniczych, a tych drużyn zgłosiło się dwadzieścia osiem. Także dla mnie to zwycięzcami są wszystkie te drużyny na osiemdziesiąt osiem Ochotniczych Straży Pożarnych w powiecie. Te najlepsze dzisiaj wzięły udział w zawodach powiatowych, dziewiątych. No, miniony rok jest ten rokiem takich sukcesów dla, dla, dla naszych drużyn z Ochotniczych Straży Pożarnych. Chciałbym tutaj wspomnieć, że w miesiącu lipcu na Międzynarodowej Olimpiadzie w Opolu drużyny z gminy Kawęczyn, to jest O S P Głuchów, jak i również O S P Żdżary. Sukces ogromny odniosły. O S P Głuchów zajęła pierwsze miejsce, została mistrzem Europy. O S P Żdżary czwarte miejsce, też zaszczytne miejsce i też na Mistrzostwach Europy, które się odbyły w, w Opolu.
E, To, co tutaj dzisiaj słyszeliśmy, e, cieszy to, że e, te nasze wyniki to nie są na skalę, powiedzmy, e, powiatową czy gminną, to są wyniki na skalę dużo lepszą, tak?
Zgadza się, ja też jestem od już dwudziestu lat, obserwuję te zawody. Najlepsze drużyny uzyskiwały czas sto czternaście, sto dziesięć. Dzisiaj zwróciłem uwagę, że już trzy drużyny tą setkę rozmieniły, tak, że poniżej stu punktów, czyli około tutaj dziewięćdziesiąt jeden, jak sędzia główny dzisiaj podkreślił. Są to wyniki, które no, na skalę krajową, bojówka, są to wyniki zasługujące na, na Mistrzostwo Polski i rzeczywiście no, ogromny sukces dla tych drużyn. Wszystkie trzy drużyny, które zajęły czołowe miejsca, miały poniżej stu punktów.
Tak się bawi, tak się bawi, Janiszew!
Tak się bawi, tak się bawi, Janiszew! Tak się bawi, tak się bawi!
Start! I wystartowały w starcie drugim dwie drużyny. Na zmianę dziewczęta z mężczyznami. W tym momencie zostaje spinana linia stawna przez drużynę z Boleszyna oraz dziewczęta z Gadowskich Kolendrów. U mężczyzn została spięta, u dziewczyn praktycznie równocześnie. Dziewczyny gonią facetów. I zobaczymy, jakie będą czasy. Linia główna nawodniona do rozdzielacza. Rota pierwsza, obrócenie, złamanie tarczy, a na rocie drugiej strącenie. Gotów? Start! I wystartowały obydwie drużyny. Drużyna z Kalinowej oraz dziewczęta z Potworowa. Reprezentacja z Kalinowej zakończyła sama w basenie. Wystartowali! I czekamy na dziewczęta z Potworowa. Linia główna zbudowana w grupie A. Woda goni zawodników na rocie pierwszej, na rocie drugiej, tarcza złamana. I reprezentacja dziewcząt z Głuchowa. Zobaczymy, czy dziewczyny będą szybsze od chłopaków i będą, będą! Równo poszli! Zobaczymy, czy dziewczyny wcześniej skończą konkurencję na torze drugim, czy druhowie z Wyszyny. No i dziewczyny będą pierwsze z Głuchowa. Wielkie brawa dla dziewcząt. Pierwszy raz, szanowni państwo, dziewczyny lepsze od druhów.
Gotów, start!
I wystartowały dwie drużyny Grąbków i dziewczęta z Galewa. Zobaczymy, kto pierwszy zbuduje linię stawną, linię główną oraz linię gaśnicze. Druhowie z Grąbkowa zbudowali stawną i wystartowała druga rota. Woda jest tłoczona do rozdzielacza oraz na dwie linie gaśnicze. Dziewczęta również zbudowały linię stawną z Galewa. Woda na rozdzielaczu na torze pierwszym.
Gotów, start! I wystartowały dwie drużyny. Kalinowa, mężczyźni oraz Wróblina, dziewczęta. Zobaczymy, czy zawodnicy z Kalinowej drugi zespół również zrobią bardzo dobry czas. I na pewno będzie bardzo dobry czas. Woda na rozdzielaczu w grupie A mężczyzn.
Gotów, start!
I wystartowały dwie reprezentacje. Dziewcząt z Chylina oraz druhów z Gadowskich Holendrów. Zobaczymy, kto pierwszy zbuduje linię stawną. Druhowie z Gadowskich Holendrów, ale dziewczęta praktycznie równo.
Gotów, start!
I wystartowały dwie reprezentacje. Mężczyźni, druhowie z Kowali Pańskich oraz dziewczęta z Kaczek Średnich. Zobaczymy, kto szybciej wytnie linię stawną. Można powiedzieć, że praktycznie na równo. I wystartowały dziewczęta i druhowie z Kowali Pańskich. Tarcza strącona na, złamana na.
Gotów, start!
I wystartowały drużyny z Głuchowa oraz dziewczęta z Milejowa. I zawodnicy z Głuchowa spięli linię stawną. Czekamy na dziewczęta z Milejowa. Woda na rozdzielaczu, na, na rotę pierwszą, na rotę drugą. Tarcza złamana, czekamy na pachołki. Pachołki.
Gotów, start!
I wystartowały dwie drużyny. Druhowie z Mirandy oraz dziewczęta z O S P Turek. Linia stawna zbudowana przez druhów z Mirandy.
I czekamy cały czas na dziewczęta z O S P Turek. Również udało się zbudować linię stawną. A na torze pierwszym tarcza złamana.
Gotów, start!
I wystartowały dwie drużyny z Głuchowa i dziewczęta ze Słodkowa. Zawodnicy z Głuchowa spięli linię stawną i wystartowali na rotę drugą. Dziewczętom też się udało spiąć bardzo szybko linię stawną. Na pewno będzie dobry czas. Tarcza złamana i pachoł.
Gotów, start!
I wystartowała drużyna na torze numer jeden z Gąsina. Linia stawna zbudowana. Woda na rozdzielaczu. Tarcza złamana i czekamy na strącenie pachołków na rocie drugiej.
Gotów, start!
I wystartowała drużyna z Chylina. Linia stawna zbudowana i zawodnicy z drugiej roty wystartowali do dokończenia ćwiczenia bojowego na rocie drugiej.
Gotów, start!
I wystartowała drużyna z Janiszewa. Zobaczymy, jak pójdzie zawodnikom drużyny z Janiszewa spięcie linii stawnej. I, wo-, i węzeł zgaszenie i wystartowali na rotę drugą. Woda na rozdzielaczu, pierwsza linia gaśnicza. Tarcza złamana.
Gotów, start!
I wystartowała drużyna gminy Tuliszków, gminy i miasta Tuliszków Wróblina.
Rota druga połączyła linie stawne i wystartowali do zakończenia ćwiczenia bojowego. Woda na rozdzielaczu na pierwszej rocie. Przed zawodnikami złamanie tarczy oraz strącenie czterech pachołków.
Gotów, start!
I wystartowała ostatnia drużyna piekary w dniu dzisiejszym. Linia stawna zbudowana. Woda na rozdzielaczu, na linii pierwszej, na rocie pierwszej, na rocie drugiej tarcza złamana. Czekamy na strącenie pachołków.
Najwięcej informacji, najwięcej ogłoszeń, najwięcej rozrywki. Turek kropka net kropka p l, numer jeden w Turku i powiecie.